Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. Pewnie zastanawiacie się, w jaki sposób powstawał produkt, który teraz oglądacie, czyli Konstytucja Wspólników, którą można zrobić samemu dzięki naszemu narzędziu. Jest to w ogóle produkt, który powstał jako potrzeba dla przedsiębiorców. Ja wiem, jak to brzmi, bardzo często ludzie mówią, nasze usługi są wynikiem zapotrzebowania rynku i tak dalej, i na to zapotrzebowanie odpowiadamy. Ale właśnie w tym wypadku tak jest. My takich konstytucji wspólników z moim wspólnikiem Maciejem zrobiliśmy prawie sto. Każdy z nas samodzielnie kilkadziesiąt i kilkanaście zrobiliśmy razem, kiedy to były większe podmioty. I przy okazji robienia każdej z takich konstytucji, przy okazji każdego procesu z klientem, z klientami w firmie mniejszej lub większej, znajdowaliśmy rzeczy, o których trzeba porozmawiać, które trzeba ustalić w gronie wspólników i wspólniczek. I w ten sposób cały czas ewoluując ten produkt, dodając różnego rodzaju nowe rzeczy, niektóre eliminując, patrząc, co się pojawia, z czym ludzie mają później problemy, w jaki sposób można te problemy rozwiązać i też zawierając w tym wiedzę o tym, jak niektóre grupy wspólników, wspólniczek rozwiązały dane rzeczy, implementowaliśmy to do właśnie tego narzędzia. Ile kosztuje z kolei zrobienie z doradcami takiego procesu przygotowania konstytucji wspólników? Na to odpowiedź jest, to zależy. Taka, wiecie, typowo prawnicza odpowiedź. Bo kiedy mamy mniejszą firmę, dwójkę wspólników, to będzie to kilkanaście tysięcy złotych. Kiedy firma jest stanowczo większa, duża, jest to duży biznes, jest kilka spółek, grono wspólników to jest kilka, czasami kilkanaście osób, to może być pięćdziesiąt albo nawet i sto tysięcy złotych, w zależności od tego, jak długo ten proces będzie trwał, jakie kwestie trzeba poruszyć, jakie trzeba skonfrontować też z możliwościami polskiej jurysdykcji prawnej. Ale kiedy chcecie robić swoją konstytucję w M S P, w małej lub średniej firmie, gdzie zazwyczaj jest dwójka, trójka, czwórka wspólników, wspólniczek, to powinniście się liczyć z kosztem w okolicy kilkunastu do kilkudziesięciu tysięcy złotych. Dlatego stanowczo lepiej zrobić to samemu z naszym narzędziem, które właśnie po to powstało. Bardzo wiele osób, rozwijając swoje biznesy, odpada od tworzenia konstytucji z profesjonalistami, którzy się tym zajmują. Zazwyczaj są to prawnicy. No, tutaj też można by dyskutować o tym, jak dużo oni wiedzą o wnętrzu biznesu, ale nie o tym dzisiaj. I Przez to, że ten koszt jest duży, że trzeba zaangażować kogoś innego do pracy, w ogóle, wiecie, ułożyć te spotkania, spotkać się z nim, wysłuchać i tak dalej, to koszt rośnie. I bo bardzo rzadko, jak robimy to z kimś, zajmuje nam to jeden dzień. Musimy kogoś wynająć na kilka dni zazwyczaj. Dlatego stworzyliśmy to narzędzie, aby można było samodzielnie, w niskim koszcie poukładać sobie relacje pomiędzy wspólniczkami, wspólnikami w biznesie. Dlatego zapraszam również Ciebie, a może Was, do tego, żebyście sobie taką konstytucję przygotowali dla Waszego biznesu i żebyście później mogli się zajmować tylko tym, co jest dla biznesu ważne, czyli rozwijaniem firmy i zarabianiem coraz większej liczby pieniędzy, a nie wracaniem regularnie do tego, że coś jest źle ustalone, nieustalone i trzeba o tym znowu porozmawiać. Dziękuję Wam uprzejmie, nazywam się Paweł Korycki, jestem z Maciejem Stępa, jednym z twórców pierwotnych narzędzi o tworzeniu konstytucji wspólników i z tego stworzyliśmy to narzędzie. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.